Zadanie 11. Miejscem zerowym funkcji liniowej f jest liczba 1. Wykres tej funkcji przechodzi przez punkt minus 1, 4. Wzór funkcji ma postać. Ok, czyli mamy dwa punkty tak naprawdę podane. 0, 1, znaczy w sumie 1, 0 i minus 1, 4. No to już wiemy, że ona jest malejąca, więc a będzie ujemne, czyli wszystkie <laughs> możliwe odpowiedzi. Ok, a teraz jak ustalamy wzór funkcji mając dwa punkty, podstawiamy po prostu do wzoru ogólnego, czyli y równa się ax plus b. Nasze dane. W pierwszym wypadku jest to 0 równa się a razy 1 plus b, a w drugim 4 równa się a razy minus 1 plus b. No i dobra, co nam z tego wychodzi? Mamy wzór układ równań w zasadzie, czyli 0 to się równa a plus b, a na dole mamy 4 to się równa minus a plus b. Możemy w sumie już sobie dodać 4 równa się a minus a to jest 0, czyli po prostu 2b. I jak podzielimy na 2, to wychodzi, że 2 równa się b. Nasze b we wzorze będzie dwójeczką i tylko w jednym przypadku tak jest, więc już dalej liczyć nie musimy. Jest to odpowiedź C.